Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie. W tym nagraniu pragnę poruszyć temat naszego, naszego osobistego życia. Każdy, kto tu zszedł, jest połączony z tym życiem, tym, co tu jest. I każdy, kto tu zszedł, głęboko w sobie ma nitkę do tego wewnętrznego świata, do świata w nim, który, jeśli ktoś dba o piękno swego wnętrza, to ma ten jego wewnętrzny świat, połączenie z duszą jego, z jego sumieniem, z jego pięknem i z jego cieniem. I każdy, kto w jakimś stopniu, a im większy ten stopień piękna, którym chce żyć, które, o które dba w sobie jest, tym wyraźniej czuje, co się zgadza, a co nie, co mogłoby być lepiej, co życzyłby sobie dla życia i dla siebie i też w sobie, jak i w innych, żeby było inaczej. I te życzenia to nie tylko życzenia, to podpowiedzi duszy, gdyż każda dusza narodziła się w świadomości absolutnej miłości. I każda dusza i ta iskierka światła duszy naszej, iskierka światła życia wiecznego, pamięta, pamięta to światło. I pamięta, Co jest w nim dobrego i jak ono dobrze robi. Ta iskierka tego światła duszy naszej to pamięć duszy naszej wiecznego życia w nas i tej świadomości, którą ona jest. My schodzimy tu w przestrzeni świadomości, jak po schodach, jak po drabinie, która nie żyje w pełni tą świadomością, tylko w bardzo niskim procencie. I my z tym połączeniem duszy naszej mamy możliwość dzięki naszej miłości do nas odnaleźć ścieżki do życia, do światła tego życia wiecznego w nas i do Jego świadomości. Dlaczego miłość umie nam to pokazać? I jaki rodzaj miłości? Ta miłość, która kocha to piękno duszy, tego życia i naszej. Ta miłość umie pokazać nam do, do tej świadomości ścieżki. Każdy, kto tu zszedł, schodził z tych wyższych przestrzeni niżej i niżej i niżej, robiąc, robiąc wcześniej plan pełen wyzwań dla siebie i schodząc coraz niżej z perspektywy duszy widział, ok, to jest moje wyzwanie i to piękno potrzebuję odkryć. Dlatego, dlatego każdy z nas, bez wyjątków każdy, dostał dar wolnej woli, dar woli wypierania siebie w sobie Ten dar woli jest nam dany, abyśmy wybierali w tej niższej i wyższej prawdy, prawdzie siebie i to, na co jesteśmy gotowi teraz wybierać, by doświadczać to w sobie. Ten świat dualny, ten świat, który żyje niższą prawdą albo prawdą otulo, otulonym, otuloną cieniem lub prawdą, która nie, nie jest w pełni tą najwyższą prawdą, tą prawdą o nas i o Bogu, o tym świetle duszy naszej w nas. I ta prawda chce być odkryta. I dlatego dusza, serce i nasz wewnętrzny świat często o miłość, o wolność, o lekkość, o błogość, o pokój woła. I tylko wtedy, kiedy my pozwolimy sobie ścieżki duszy naszej w sobie wybierać, wtedy możemy otworzyć wrota do czegoś wyższego w nas. To wtedy umiemy te ścieżki do duszy naszej odkryć i do piękna tego życia, bo wszystko, czym życie jest, wszystko jest nam jako szansa dane. I to wszystko, ta niższa, żywa w ludziach prawda, jak i ta najwyższa, wszystko jest tu wyrażane, ale nie przez każdego. I my, puszczając w sobie wyraz tej niższej prawdy, wyraz czegoś, co nie pozwala duszy naszej się swoim pięknem, swoim pięknem, swoją lekkością, swoim światłem, swoją błogością, pokojem czy miłością do życia cieszyć. Jeśli my tych ścieżek w sobie nie znajdziemy, żyjemy niższą prawdą, inną prawdą. Te wyzwania, żeby dojść do tego stanu, dotyczą każdego, bez wyjątków każdego. I nawet ten, może znasz kogoś takiego, kto zawsze radość i wdzięczność w sobie ma. Ten zna też te wyzwania. Nawet ten, w którym widzisz głęboką miłość do życia. On odkrył ścieżki do tego piękna w sobie, gdyż na pewno widział, że może wybierać w różnych rzeczywistościach, w różnych możliwościach w sobie, a jednak to, co sercu możliwość daje się cieszyć sobą, to, co duszy daje tą szansę świecić światłem swoim w sobie, to to pozwalał sobie wybierać. Tu w tym świecie jesteśmy po to, by tak do tego mówić, co życzymy naszemu sercu i duszy naszej. My jesteśmy tu po to, aby nie mówić do tego, co zamyka w nas serce. To, co pozwala, pozwala nam albo wprowadza w nas, nas w stan, gdzie się wszystko w nas kurczy i nam niedobrze. Nikt nie zrzeczę, żeby cierpieć, ale cierpienie jest bardzo ważnym momentem, żeby ścieżki pozwolić sobie szukać do tego, co dla naszego serca, to, co dla naszej duszy dobre. Niełatwo jest czasami kroki zrobić, bo tak połączeni z życiem jesteśmy i tak ono umie nas trzymać, że z miłości do Niego, bez szacunku, nie chcemy czasami nie powiedzieć. Albo przyjęliśmy to, co jest za naszą w tym życiu możliwość. Dlatego proponuję, jeśli masz tylko czas, się na jakiś czas zatrzymać i pobyć z sobą. Zamknij oczy, połóż ręce na sercu i pytaj się swojego serca i duszy swojej, czy cieszy się tym, czym ty tu, w tym życiu żyjesz. Czy tęskni za czymś? Czy zabraniasz mu czegoś? Albo nie masz odwagi mu sobie na coś pozwolić? A serce i dusza mówią często do nas cicho. I bardzo ważne jest, abyśmy pytali Jego, co pragnie i co ważne by było dla Niego doświadczyć. Czasami jest to tylko przejście, to pragnienie, albo bardzo często jest to tylko przejście do wyższych pragnień.
do czegoś wyższego, ale bez możliwości, bez tej, bez dania sobie możliwości popatrzenia, czy to, co pragniemy, pozwoli nam poczuć spełnienie i radość. Bez tego doświadczenia nie umiemy czegoś wyższego do zobaczyć. I czasami wystarczy tylko myśl, tylko wczucie się, aby sobie móc już na to pytanie odpowiedzieć. Dlatego z głębi serca życzę Ci, życzę mi i każdemu z nas, abyśmy wszyscy jak najczęściej pytali siebie to, co wybieram. Wybieram to dla dobra duszy mojej i tego, i mego serca. Robi to dobrze sercu tego życia i duszy tego życia. Umiem się z życiem jeszcze bardziej sobą cieszyć. I tym życiem również. Pozwalając sobie coś wybierać. Albo za co jestem wdzięczna sobie i Bogu i duszy tego życia, jak i jej sercu. Jeśli sobie pozwolę, to czy coś innego dla siebie wybierać. Ufam, że tymi niewieloma słowami o tym skarbie, skarbie radości w nas, z życia, którym jesteśmy. I jak dojść do niego. Ufam, że tymi paroma słowami umiałam Ci przypomnieć, jak drogocenna jest w nas radość. Z tego, kim jesteśmy, z tego, czym żyjemy, z tego, co wybierać. Umiemy i możemy. Czasami najważniejsze jest otworzyć się na swoje serce, na duszę swoją i pytać, i pytać, a później krok po kroczku, w tych drobnostkach życia. Na życie tym, co nam dobrze robi, pozwalać. Jak najmniej raniąc innych. Bo często co życiu dajemy, to też doświadczamy. I czasami nie powiedzieć do życia jest sztuką. I trzeba to dobrze zrobić, żeby powiedzieć tak do tego, co może być dla nas na bardzo długo albo na jakiś czas wyjątkowy. Jeśli nie wiesz, co wybierać, to zastanów się, czy jesteś, czy byłabyś sobie wdzięczna przed opuszczeniem tego życia, to doświadczyć, czy jest nieważne. Jeśli chodzi o duże tematy, a jeśli chodzi o małe, słuchaj twojego serca i popatrz, czy się otwiera i czy ciało jest ci za ten wybór już wdzięczny i czuje radość, pokój i wolność w głębi sobie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie z zaufaniem, że to nagranie umie dużo obudzić w Tobie. A przede wszystkim obudzić tą otwartość na piękno tego życia, którym jesteś i w którym żyjesz. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Do wkrótce.